Nie mam nic do powiedzenia oprócz tego, co powiedziałem na poprzedniej konferencji, że na bieżąco prokuratura z chwilą zdarzenia, jakie miało miejsce, w piętnaście godzin później, czyli w poniedziałek o godzinie około czternastej piętnaście, co jest potwierdzone pieczątkami prokuratorskimi sekretariatu, złożenie właściwych dokumentów zawiadamiających o danym fakcie, o którym już wcześniej rozmawialiśmy. Chciałem podkreślić, że również sukcesywnie w czerwcu, w lipcu i w sierpniu prokuratura o tych kwestiach, które poruszała, że nie są jej znane, czy rzecznikowi nie są znane, na tą okoliczność również posiadam wszystkie dokumenty poświadczone przez prokuraturę, że otrzymała. Żeby być w pełnej wiarygodności, ze mną dzisiaj pani pełnomocnik Kancelarii Prawnej, pani Natasza Emility, która jest obecna tutaj na sali i myślę, że w tej sytuacji oddałbym głos, bo praktycznie powtarzanie tego, co ja mówiłem wcześniej, no jest bez sensu. W związku z tym Kancelaria Prawna powinna się wypowiedzieć na ten temat, jak to się stało, że dla rzecznika prasowego Prokuratury Rejonowej te fakty, o których mówiłem, i te fakty, które posiadam na potwierdzenie, nie są znane lub pomawiane, że zostały zgłoszone w ostatniej chwili. Nie, nie w ostatniej chwili. Mówimy o kilku miesiącach wstecz. Dziękuję.